Taki lekki, głęboki śnieg. Pięknie jedzie. Wspaniale. Jadą, już widzę, Zosia jedzie.
Zosia, Zosia, Zosia!
Bardzo ładnie. Pięknie to wygląda, jak się umie w głębokim śniegu. Piękny puch.
Brawo, Zosia! Ja leżę tutaj na wypoczynku.
Pięknie, Zosiu. A Jurek będzie jechał?
Jedzie.
Dobra, niech jedzie.
A ty udawaj, że filmujesz.
Udaje.
Teraz wywróć się, Jurek!
Teraz Jurek.
Wywróć się!
Kuźwa dziada.
Wywróć się! Dla kamery zrób wszystko!
Bardzo ładnie.
Wywróć się!
Pojechał i się nie wywrócił.
A reżim mówiło konkretnie wywróć się.
Zasiu, a to jest odpoczynek oczywiście, to nie jest żadne wywrócenie się.
Pisało wyraźnie, że rajdowiec ma upaść.
To jest tylko dla kamery Jurka.